Szanowni Państwo, bardzo miło jest mi powitać wszystkich naszych dzisiejszych widzów w ramach webinaru świątecznego. Jak Państwo zobaczyliście na opisie i na zaproszeniu, przede wszystkim spotykamy się dlatego, że chciałbym przekazać wszystkim naszym widzom najserdeczniejsze życzenia. Ale nim do samych życzeń przejdziemy, to pozwólcie, że ponieważ zbliżamy się wszyscy do końca tego intensywnego roku, chciałbym podzielić się z Wami kilkoma refleksjami i spojrzeć w przyszłość, która rysuje się przed nami wszystkimi. Ten rok był dla nas, dla naszej firmy wyjątkowy pod względem ilości projektów, ciężkiej pracy i wysiłku. Ale przede wszystkim to był też rok wyjątkowy ze względu na rozwój dostępności w Europie. Wyraźnie widać, że prace nad wdrożeniem Europejskiej Dyrektywy o Dostępności, czyli European Accessibility Act, dotarły do punktu zwrotnego. Przepisy, które weszły w tym roku w życie, zaczynają w pełni nas obowiązywać od 28 czerwca 2025, czyli za, drodzy Państwo, niecałe, no, za 6 miesięcy będziemy mogli powiedzieć, że dostępność rozszerzyła się znacząco. Już nie tylko podmioty publiczne, ale także podmioty biznesowe. To kamień milowy w budowaniu świata bez barier. Muszę powiedzieć, że kiedy ja myślę o dostępności, przypomina mi się jedna z takich intensywnych rozmów, w której sens można byłoby stwierdzić, że dostępność to nie jest jakiś przywilej czy coś wyjątkowego, to jest podstawowe prawo człowieka. I właśnie dlatego tak ważne jest, żeby nie czekać na wnioski o zapewnienie dostępności od osób ze szczególnymi potrzebami.
Liczę na to, że w tym nadchodzącym 2025 roku nie będzie potrzeby, żeby głusi sami składali wnioski albo skargi, że jakiś podmiot nie jest dla nich dostępny. Drodzy Państwo, wśród naszych widzów jest wielu koordynatorów dostępności, osób, które za dostępność odpowiadają. My wszyscy powinniśmy wyprzedzać potrzeby osób z niepełnosprawnościami, tworząc środowisko, w którym takie wnioski nie będą już w ogóle potrzebne. Bardzo chciałbym, żeby tak właśnie to wyglądało. Muszę powiedzieć, że z prawdziwą dumą mogę podzielić się z Wami, drodzy widzowie, tym, że w tym roku zrobiliśmy ogromny krok naprzód w kierunku rozwoju Migam, ale też zmiany całego świata. Bo pracowaliśmy bardzo intensywnie nad automatyzacją tłumaczeń języków migowych. Nasz projekt awatara amerykańskiego języka migowego osiągnął poziom gotowości technologicznej, który jeszcze kilka lat temu wydawał się niemożliwy. My już 15 sierpnia tego roku w Kalifornii prezentowaliśmy światu pierwszy taki pilotażowy, w pierwszy pilotażowy sposób to, jak wygląda i jak może działać automatyzacja tłumaczenia języka migowego. I już teraz, zarówno pracując z Uniwersytetem Stanforda, jak i z innymi partnerami w Stanach Zjednoczonych, mogę to powiedzieć, że tak, polska firma stworzyła coś wyjątkowego na skalę świata i w pierwszej kolejności wdrożymy to w Stanach Zjednoczonych. Ale nie martwcie się, bo patrząc w przyszłość, widzę ogromne możliwości i perspektywy dla Europy. Dla wszystkich naszych kolegów z biznesu i potencjalnych klientów zarazem, którzy zastanawiacie się, jak tą dostępność wdrażać, jak zmierzyć się z European Accessibility Act. Powiem szczerze, dostępność nie jest wyzwaniem, jest szansą. Szansą na tworzenie bardziej inkluzywnego społeczeństwa, gdzie technologia i wszystkie te nasze rozwiązania będą w pełni służyły wszystkim. Dostępność ma nie być dodatkiem, ma być standardem. I w tym duchu, drodzy widzowie, na nadchodzący rok życzę Wam wszystkim otwartości na innowacje i odwagi w ich wdrażaniu. Życzę Wam, żeby każda implementowana przez Was funkcja czy elementy dostępności prowadziły do tego, żeby prawdziwie zmieniać czyjeś życie na lepsze.
By każde wdrożenie dostępności było krokiem w kierunku świata bez barier, w tym świata bez barier komunikacyjnych. A do tych wszystkich, którzy myślą, że to trudne, że są z tym sami, pamiętajcie, że nie jesteście osamotnieni. Jesteśmy tu po to, żeby wspierać Was w tym procesie, by dzielić się wiedzą i doświadczeniem. Tym jest ten cykl webinarów. Cykl, który, jak niektórzy zauważyli, troszkę ma mniejszą częstotliwość. Ale jak już się pojawia ten webinar, to jest to zawsze czwartek o 12:00. Więc ja ze swojej strony życzę sobie i Wam, żeby tych webinarów wciąż było jak najwięcej i żebyście z treści tych, które już są opublikowane, też jak najwięcej wiedzy czerpali. Wierzę, że wszyscy razem możemy sprawić, że ten rok 2025 będzie jeszcze lepszy dla nas wszystkich, że będzie naprawdę przełomowy dla dostępności w Polsce, w Europie, na świecie. Moi drodzy, dziękuję Wam za Wasze dotychczasowe zaangażowanie, za wszystkie komentarze, miłe reakcje, prywatne wiadomości, ale też za to, że angażujecie się w dostępność, że wiem, że dzielicie się tą wiedzą, że wdrażacie tą wiedzę, którą czerpiecie z tych webinarów także w swoich organizacjach. I to właśnie po to my to dla Was robimy. Dziękuję w imieniu każdej osoby, której pomogliście poprzez wdrożenie dostępności. Bo pamiętajcie o tym, że wasza praca, nawet jeżeli na pierwszy rzut oka wydaje się trudna, za tym idzie wartość dla tych, którzy tego naprawdę potrzebują. I wiecie, dzisiaj wspominałem to, że rok temu ten webinar był tłumaczony także na ukraiński język migowy. Wiem, że konflikt na Ukrainie nie zakończył się, że ta wojna dalej trwa, a głusi uchodźcy cały czas potrzebują tłumaczenia. Naprawdę wierzę, że może w 2025 roku uda się przywrócić usługę, którą Migam świadczyło jako usługę humanitarną, żeby za darmo zapewniać 24-godzinny dostęp do wspaniałych tłumaczy, którzy potrafili pomóc głuchym uchodźcom z Ukrainy na całym świecie. Bardzo chciałbym, żeby to miało miejsce.
Bo wiecie, my przetłumaczyliśmy ponad 60 tysięcy rozmów, ponad 60 tysięcy tłumaczeń. To były tysiące godzin pracy, tysiące godzin tłumaczenia. I ktoś by powiedział, że to się da przeliczyć na tysiące głuchych, którym pomogliśmy. Ale dla mnie takie dwie najważniejsze historie to jedna, która dotyczy tego, że 33 głuchym matkom pomogliśmy, żeby przyszły ich dzieci na świat. W tym w dwóch przypadkach nasi tłumacze łączyli się na żywo w trakcie akcji porodowej. Słuchajcie, to było coś absolutnie niewiarygodnego, że na sali porodowej był połączony tłumacz online, który pomagał w kontakcie z głuchą, rodzącą matką. Ale z drugiej strony wiem też o sytuacji, w której nasi tłumacze pomogli opuścić terytorium zajęte przez Rosjan rodzinie złożonej z dwójki głuchych dorosłych i dwójki głuchych dzieci. I wiem, że się to udało, że ci ludzie przeżyli, uciekli od najeźdźcy i to właśnie się stało dzięki temu, że ci tłumacze byli na miejscu i pomogli. Moi drodzy, życzę sobie i wam, żeby ten świat w przyszłości miał jak najmniej wojen, konfliktów, byśmy wszyscy mogli żyć w pokoju, w zdrowiu, w szczęściu. Naprawdę tego pragnę. Życzę nam jeszcze raz tej dostępności, otwartości, tego wszystkiego, co składa się na to, że jesteśmy w stanie razem zmieniać świat na lepsze. Wokół siebie, dla innych, dla wszystkich. Życzę Wam naprawdę spokojnych, ciepłych, rodzinnych świąt. Do zobaczenia w nowym roku. Roku, który jestem przekonany przyniesie nam wszystkim jeszcze więcej dumy z naszej wspólnej pracy nad dostępnością. Wesołych świąt.